Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na briefingu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Pan poseł Andrzej Adamczyk, pan poseł Edward Czesak. Merytoryczna konferencja poświęcona przede wszystkim budownictwu i infrastrukturze. Bardzo poproszę, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Panie i panowie, ósmego lutego minęły trzy miesiące od czasu, kiedy marszałek Sejmu Bronisław Komorowski zamroził projekt specustawy inwestycyjnej złożony przez Klub Prawa i Sprawiedliwości. Korzystając z tego miejsca, zwracamy się do pana marszałka Komorowskiego z apelem. Panie marszałku, rozumiemy niechęć do Prawa i Sprawiedliwości. Nie rozumiemy i nie możemy wybaczyć i polscy inwestorzy nie wybaczą panu niechęci do wszystkich tych, którzy pragną realizować inwestycje budownictwa mieszkaniowego oraz inne inwestycje w Polsce. Niechęci, której wynikiem jest to, że mrozi pan, zatrzymuje, wstrzymuje pracę nad projektem ustawy, która ułatwia proces w budownictwie mieszkaniowym oraz e, e, ułatwia możliwości podziału nieruchomości, czy też e, ułatwia e, kardynalnie możliwości związane z odrolnieniem terenu. Panie Marszałku, po raz kolejny apel do Pana, niech Pan nam pozwoli pracować, niech Pan da nam szansę, szansę aby e, oczekiwane projekty ustaw znalazły się pod obradami Wysokiej Izby. Nie czekając na decyzję Pana Marszałka w tym zakresie, składamy kolejne projekty ustaw, które mają na celu ułatwienie tego procesu inwestycyjnego. Jedną z nich jest projekt ustawy o gospodarce nieruchomościami. Projekt ten e, zakłada duże ułatwienia związane z podziałem nieruchomości, nieruchomości, które wykorzystywane są dla zabudowy, szczególnie e, zabudowy budynkami mieszkalnymi. Otóż e, zakładamy, że wójt, burmistrz, prezydent miasta będzie miał czas tylko miesiąc, e, jeden miesiąc na dokonanie, na podjęcie decyzji o podziale nieruchomości. Jeżeli tej decyzji nie podejmie, wówczas nałożona zostanie na niego kara w wysokości pięćset złotych za każdy dzień zwłoki. Kara ta zostanie skierowana do budżetu państwa, zasili budżet państwa. Nie będzie można zawiesić postępowania związanego z podziałem nieruchomości, zawiesić tak jak dotychczas, chociażby z powodu, że realizowany jest, przyjmowany jest na danym obszarze plan zagospodarowania przestrzennego. Drugim z projektów, który kierujemy szczególnie, adresujemy do samorządów, do inwestorów realizujących inwestycje celu publicznego, jest projekt ustawy zmieniającej ustawę Prawo budowlane. Otóż proponujemy, aby wydłużyć czas ważności decyzji o pozwoleniu na budowę dla inwestycji celu publicznego z dwóch lat do czterech lat.
Często tak się zdarza, że dwa lata od uzyskania decyzji pozwolenia na budowę nie rozpoczynamy tej inwestycji, inwestycji celu publicznego, w większości dofinansowanej z funduszy europejskich. Nie rozpoczynamy z prozaicznej przyczyny, a to procedury związane z przyznaniem dotacji unijnych są wydłużone, nie pozwalają rozpocząć tej inwestycji. Ostatecznie inwestorzy dokonują takich czynności jak teoretyczne wbicie łopaty, co pozwala wpisać do dziennika budowy rozpoczęcie prac budowlanych przed upływem dwóch lat. Chcemy skończyć z fikcją, chcemy dać szansę, komfort, szczególnie samorządom, szczególnie inwestorom realizującym inwestycje celu publicznego. To tyle w sprawie tej ustawy. Jest kolejny projekt ustawy.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Edward Czesak, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, projekt ustawy o wspieraniu remontów i termomodernizacji jest projektem, który w okresie rządów Jarosława Kaczyńskiego był projektem, który miał ograniczyć możliwości wyburzenia mieszkań, które nie spełniają standardów. Z badań i szacunków przez, przeprowadzonych przez Instytut Rozwoju Miast wynika, że w najbliższych latach trzeba będzie wyburzyć około czterdziestu tysięcy budynków. W związku z tym, z tego tytułu istnieje zagrożenie utraty około dwustu tysięcy mieszkań, co szacunkowo można określić, że mieszkania utraci około miliona osób. Projekt o wsparciu remontów i termomodernizacji ma na celu ograniczenie utraty tej substancji mieszkaniowej. Klub Prawa i Sprawiedliwości, wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, złożył projekt, o którym mówię tutaj, o wspieraniu remontów i termomodernizacji, który poprzez wsparcie inwestorów umożliwi i zachęci ich do tego, aby takie remonty przeprowadzać. Spowoduje to poprawę warunków mieszkaniowych, skorzystają na tym mieszkańcy, ponieważ każda taka, taki remont, termomodernizacja poprawia energochłonność, zmniejsza zapotrzebowanie energii na potrzeby tych mieszkańców, co tym samym zmniejsza koszty związane z mieszkaniem. Dotyczy to w szczególności budynków wielorodzinnych, które zostały wybudowane przed rokiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym, kiedy to nowe prawo budowlane określiło warunki i parametry, jakim winny, winny spełniać nowo budowane budynki. Również jest to korzystna ustawa, ponieważ w ramach tych remontów i termomodernizacji i wsparcia inwestorów będzie można również uratować w dużej części budynki zabytkowe.
Na wejściu w życie, tak jak powiedziałem, skorzystają w szczególności mieszkańcy, bo poprawi się środowisko, w którym zamieszkują. To wsparcie i ta ustawa jest ważną w programie, który rozpoczął rząd Jarosława Kaczyńskiego, w programie mieszkalnictwa, nowej budowy nowych mieszkań, ale również odzyskiwania i uratowania tych, tej substancji mieszkaniowej, która jest zagrożona wyburzeniem i utratą miejsc do mieszkania przez mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, proszę bardzo. Jeżeli nie, dziękujemy w takim razie serdecznie.